Dzień dobry, Anna Biskupska. Zapraszam do obejrzenia świątecznego wydania serwisu Zgierska Przestrzeń. Kolejny świąteczny ekotarg za nami. Pogoda dopisała, wystawcy i mieszkańcy również. Na brukowanych ulicach miasta Tkaczy wystawiło się kilkadziesiąt firm, producentów pieczywa, słodyczy, miodów i ozdób świątecznych. Przeważały produkty regionalne oraz wykonane metodą rękodzieła, jak przystało na prawdziwy świąteczny jarmark.
Dekoracje świąteczne, ale nie tylko, bo też są to dekoracje całoroczne, jak widać obrazy z naturalnego tworzywa. Oprócz tego rękodzieło na zasadzie dekupażu, ręcznie malowane elementy.
Tu nie mamy śniegu, więc chociaż czerwono, kolorowo, tak, mamy bardzo dużo klientów, miła, świąteczna atmosfera.
Mieszkańcy mieli też możliwość wsparcia organizacji społecznych. Wydarzenie cieszyło się dużym zainteresowaniem. Większość, mimo mało zimowej aury, jest spragniona świątecznego klimatu.
Bombeczki. Następna bombeczka.
To jakoś do stroika czy ląduje na choince?
Na choince. O, i następna.
Oby nadchodzące święta były rodzinne, zdrowe i spokojne. Ponad 1100 osób w Zgierzu jest objętych procedurą niebieskiej karty. To sporo. W Urzędzie Miasta odbyła się konferencja poświęcona problemowi przemocy wobec dzieci i seniorów, dwóch największych grup dotkniętych tym zjawiskiem społecznym. Konferencja i poprzedzająca ją akcja informacyjna wpisuje się w miejski program przeciwdziałania przemocy rodzinie. Ideą jest prowadzenie różnych aktywności profilaktycznych w sposób ciągły, a celem tych działań ma być podniesienie świadomości mieszkańców i nawiązanie ściślejszej współpracy między jednostkami działającymi na terenie miasta w zakresie przeciwdziałania przemocy. Statystyki wskazują, że najczęstszymi ofiarami przemocy są najmłodsi i najstarsi mieszkańcy. Dlatego oprócz przedstawicieli organizacji miejskich w konferencji uczestniczyła również młodzież szkolna.
Nie mówię, że trzeba przychodzić osobiście, można zadzwonić. Reagujemy również na telefony anonimowe.
Organizatorem spotkania był zespół interdyscyplinarny do spraw przeciwdziałania przemocy w rodzinie, działający przy Miejskim Ośrodku Pomocy Społecznej w Zgierzu, który jest w trakcie przygotowania biuletynu informacyjnego kierowanego do osób, które są narażone na przemoc w każdym jej wymiarze, nie tylko fizycznym, ale także psychicznym, ekonomicznym i społecznym.
Kolejne wyróżnienie dla Zgierza za działania na rzecz rozwoju przedsiębiorczości. Miasto zostało wyróżnione laurem imienia Rajmunda Rembielińskiego, nagrodą przyznawaną przez środowiska gospodarcze województwa łódzkiego. Wyróżnienie w kategorii Samorząd przyjazny przedsiębiorcy, którym uhonorowano Zgierz, przyznawane jest samorządom, które stwarzają pozytywny klimat dla rozwoju przedsiębiorczości oraz budującym pozytywne relacje z podmiotami gospodarczymi. Organizatorami tego konkursu są Łódzka Izba Przemysłowo-Handlowa, Loża Łódzka Business Center Club, Łódzka Agencja Rozwoju Regionalnego SA, Stowarzyszenie Klub 500 Łódź oraz Regionalny Związek Pracodawców Prywatnych Ziemi Łódzkiej Lewiatan. 89 zawodników wzięło udział w otwartych Mistrzostwach Województwa Łódzkiego Młodzików i Dzieci, memoriale Marcina Kurpińskiego w zapasach w stylu wolnym. Na małej hali Mosir w Zgierzu rywalizowały dziewczęta i chłopcy z Warszawy, Słomkowa, Łodzi i Sieradza. Największą reprezentację wystawiło Zgierskie Towarzystwo Atletyczne i jak się okazało, zarazem najlepszą. Zgierskie Towarzystwo Atletyczne zwyciężyło w klasyfikacji generalnej, wyprzedzając na podium Uczniowski Klub Sportowy Zapasy Gwardie Warszawa i Klub Sportowy Szark Łódź. Cieszy, że kolejne pokolenia zgierskich zapaśników podtrzymują chlubne tradycje. Memoriał upamiętnia postać zgierzanina Marcina Kurpińskiego, wielokrotnego mistrza Polski, który zmarł w młodym wieku. Gościem specjalnym mistrzostw był ojciec Marcina. I na koniec tego wydania życzenia od gospodarza miasta dla wszystkich mieszkańców.
Szanowni Państwo, z okazji zbliżających się świąt Bożego Narodzenia chciałbym życzyć wszystkim Państwu zdrowych, radosnych i błogosławionych świąt. Abyście ten czas, Szanowni Państwo, spędzili ze swoimi rodzinami i najbliższymi. Wszystkiego dobrego na cały 2020 rok.
Dziękuję za uwagę. My również życzymy Państwu wesołych świąt i szczęśliwego nowego roku. Do zobaczenia.